Okęcie, lotnisko Fryderyka Chopina, Fryderyka Chopina, perła w koronie lotnisk polskich, ale także jedno z większych lotnisk europejskich. Okazało się, że ponownie na radarze PiSu. I co zrobią? Rozwalą je i okradną. Lotnisko Chopina poszło pod młotek. Ale jak to się stało, że nikt o tym nawet nie wspomniał przez tyle miesięcy? Dlaczego Sasin i spółka chcą sprzedać tereny Okęcia będące w centrum Warszawy? Tym samym Warszawa traci kontrolę nad gruntami wartymi w 2017 roku ponad 5 miliardów złotych. No i na koniec pytanie, dlaczego PiS kradnie te wszystkie nieruchomości należące dzisiaj do nas, Polaków, na kilka dni przed wyborami? Cześć, ja mam na imię Sebastian i dzisiaj na moim politycznym, bardzo subiektywnym vlogu opowiem Ci, po co i dlaczego Sasin i spółka postanowili rozbić bank, jakim są tereny przy Okęciu. Ja osobiście dziesiątki razy. Ty prawdopodobnie też byłeś na Okęciu. I prawda jest taka, że usytuowienie tego lotniska jest bardzo dobre. Bardzo dobre. Może jest ono uciążliwe dla mieszkańców. Nie mówię, że nie. Może jest ono na granicy swojej wytrzymałości, pojemności turystycznej. Nie mówię, że nie. Ale moim zdaniem, jak zawsze w państwie PiS, wszystko dzieje się od dupy strony. W normalnym kraju najpierw pojawia się problem, zapotrzebowanie na coś, co jest konieczne do zrealizowania. Później rząd i władza zaspokaja tą potrzebę, realizuje oczekiwania. Ale my żyjemy w państwie PiS i tutaj wszystko dzieje się, tak jak wspomniałem, od dupy strony. Ja wyobrażam sobie taką sytuację. Przychodzi do Jacka Sasina gościu, powiedzmy jakiś tam deweloper z zadupia Polski i mówi: Jacek,
Wiesz co? Skoro już tu jesteś, skoro dotarłeś już do tego momentu, to naciśnij ten mały guziczek, który tutaj jest chyba po prawej stronie, subskrybuj. Dzięki subskrypcji ja rozwijam kanał, a ty masz więcej ciekawego i wartościowego kontentu. Dzięki, wracamy do filmu. Na razie.
cholera, no chciałbym rozwinąć jakąś swoją firmę i kupić parę hektarów ziemi w Warszawie. Weź coś pomóż. Jacek myśli, myśli, kombinuje, główkuje i nagle wychodzi mu pomysł. No to ja mam przecież ponad 600 hektarów po Okęciu. Staszek, chciałbyś je? W tym momencie Staszek mówi: Jacek, no jasne, żebym chciał. Tylko co my z tym Okęciem zrobimy?
Stasiu, jaki to problem? Wybudujemy port na miarę naszej władzy, na miarę naszych możliwości. Wybudujemy Narodowy Port Lotniczy. Nie. Nazwiemy go Centralny Port Komunikacyjny. No i w ten sposób powstała idea zbudowania Centralnego Portu Komunikacyjnego nie dlatego, że Polacy go potrzebują, tylko dlatego, że Staszek, który jest kolegą królika, potrzebuje rozwinąć swoją firmę. No i oczywiście Staszek w podziękowaniu nie tylko zostawił prezent, ale też stwierdził, że jak już odejdziecie od władzy, to ja wam tam dam wyżyć w tej mojej inwestycji. Także spokojnie, Jacek, damy radę. I co, teraz pewno myślicie, że cała ta historia jest mało prawdopodobna, zmyślona, konfabulowana. Prawdopodobnie tak. Nie, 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 nie. To nie moje słowa. Gówno prawda. Ta historia jest bardzo prawdopodobna. Dlaczego? Bo pisowcy przez ostatnie 8 lat nauczyli nas tego, że oni zawsze patrzą nie na interes Polaków, ale na własny interes. I zgodnie z zasadą kryminalistyki cui bono, czyli kto zyskał najwięcej, można powiedzieć jasno. Na takiej transakcji zyska najwięcej królik i jego przyjaciele. Mamy lotnisko w Radomiu. Można było tam przenieść trochę ruchu lotniczego, no nie wiem, na przykład dwie linie lotnicze. Mamy lotnisko w Modlinie. Można tam było przenieść tanie linie lotnicze. Dzięki temu Okęcie by dostało trochę mocy przeładunkowych. Nie trzeba budować CPK dzisiaj, wystarczy mieć rozum. CPK jest projektem na miarę megalomanii PiSu. Ma obsługiwać 30 milionów pasażerów. Rocznie 30 milionów. Czyli każdy z nas praktycznie raz w roku musi skorzystać z tego lotniska. Dzisiaj na wszystkich lotniskach w Polsce obsługiwanych jest ledwo ponad 20 milionów pasażerów. Więc jak oni chcą zwiększyć o kolejne 30 milionów ruch lotniczy w Polsce? No tego nie wiemy, dlatego moja teoria Staszka, który potrzebuje rozwinąć swoją firmę deweloperską, zaczyna nabierać sensu. Kolejnym powodem przeniesienia 600 hektarów z portów lotniczych do nowo powołanej spółki, spółki zależnej CPK, jest pozbawienie wpływów starosty warszawskiego w zakresie swobodnego dysponowania tymi gruntami. Gdyby zlikwidować ruch lotniczy na Okęciu i załóżmy przenieść cały ten ruch lotniczy do CPK, w tym momencie zgodnie z umowami cały ten majątek portów lotniczych wraca do władzy starosty warszawskiego, czyli dzisiaj prezydenta Warszawy Rafała Trzaskowskiego.
No nie, Staszek z Jackiem tego by nie chcieli, żeby tak się stało. Dlatego powołali sobie spółeczkę, do której przeniosą cały ten majątek. W 2017 roku było to ponad 5 miliardów. Dzisiaj moim zdaniem 7, 9 miliardów, cholera wie. No ale oczywiście poza tym szwindlem nieruchomościowym i zabezpieczenia swojej dupy, całe to przeniesienie nieruchomości do wydzielonej spółki ma jeszcze jedno zadanie. Pamiętacie, jak parę miesięcy temu Sasin chodził i opowiadał, że na finansowanie CPK ustawia się kolejka instytucji finansowych z Polski, z całego świata? No to nie dziwię się, że ta kolejka się ustawia, gdyż zabezpieczeniem finansowania będzie nie tylko nowo pozyskany majątek w Baranowie i wybudowane nieruchomości w Baranowie pod CPK, zabezpieczeniem będą też nieruchomości po lotnisku Chopina i co najważniejsze, gwarancja rządowa spłaty zobowiązań przez CPK. No przy takich zabezpieczeniach to wydaje mi się, że i Sebastian Kulczyk by im dał ten kredyt. No i na koniec, czemu to wszystko dzieje się na kilka minut przed odsunięciem PiSu od władzy owiane kurtyną niejawności? No cóż, sprawa jest prostsza niż się wam wydaje. Nowo powołana spółka będzie miała zabetonowany zarząd, co mniej więcej oznacza tyle, że kadencja zarządu jest nieprzerwalna i będzie trwała 4, może 5 lat. Co powoduje, że koledzy Królika dzisiaj staną się prezesami, członkami zarządu, będą mieli zabezpieczone finansowanie z budżetu, co więcej, będą czerpali korzyści jeszcze z posiadania gruntów pod Okęciem, a w momencie, kiedy CPK powstanie, Królik z bandą sprzeda to wszystko i wtedy rozwali sakiewkę ze złotem. Macie inną teorię? Piszcie. Jestem bardzo zawsze wdzięczny za każdy komentarz, za każdego lajka i za każdego suba. Na dzisiaj bardzo już Wam dziękuję i do zobaczenia już niedługo. Może na Okęciu, bo na koniec września przylatuję do Polski, więc będę na Okęciu.